Dzień dobry. Nie, tam, siemano. <laughs> Tak najlepiej. Co dzisiaj? A właśnie, stalewiak. Ile ten LED ciągnie prądu? Za 2 dni znowu stalewiak. Jaki jest pobór mocy tych LEDów? Ile one naprawdę ciągną? I tak ze 3 lata już sobie słucham. <laughs> Tak, tak. I przyszedł ten czas. Kupiłem ten watomierz i dzisiaj co? Sprawdzimy, ile te LEDy ciągną naprawdę w rzeczywistości. Jeden z Chin powinien ciągnąć, znaczy jak się kupuje 80 W, a wiem, że dużo mniej ciągnie. A drugi to zobaczymy, bo zapomniałem, co na diodzie pisze, ale tam chyba 30 albo 50 W. Podłączymy przez watomierz i to sprawdzimy. A przed tym jeszcze rozpakujemy to coś, pokażę wam. Koszt z przesyłką 50 zł, chyba 10 groszy. Chwila. Bo jeszcze nie otworzyłem tego. A, byłyby ja, jakby to nie było tylko inna paczka. Nie, to to. O, patrz to. Takie oto cudo. Coś tam lata w środku. Chwileczkę. Wyjąłem tasiemka, to dalej działa? Dobra. Teraz już chwila. Powiem wam najpierw, o co chodzi, szybciutko. Dorwałem taką, <laughs> nie wiem, z 30 lat, może więcej, taki koc elektryczny. Może ktoś z was skojarzy, zobaczcie, 3 biegi na jedynce teraz jest. Jedynka słabo grzeje, dwójka jak ktoś był chory, nie? Zobaczcie, taki komunistyczny jeszcze. Ale wiecie co, odkąd mam tu 3 dni, to wszystkie welutiny zaczęły rosnąć jak wściekłe. No taka prawda, no grzeje im po prostu od spodu. I właśnie chciałem sprawdzić tak ogólnie, ile ten koc ciągnie, żeby mi potem rachunek za prąd nie przyszedł nie wiadomo jaki. Także on idzie pierwszy na odstrzał. Podłączamy go, jest na jedynce i zobaczymy, jak to działa. Najpierw jeszcze się zaobeznam, czy tam trzeba coś ustawiać. W tym, wiecie, w tym, no. No. <laughs> Już się zapoznałem i powiem wam, że morda mi się cieszy. Patrzcie na to. Jest na jedynce, to jest taki mikro, tak wystarczy. Dla welutin wystarczy, żeby podgrzać w szklarni, w której jest 20 teraz stopni, a w nocy teraz jest koło 12. Zobaczcie, w tym momencie, wow, będzie coś widać w ogóle? 28 W. Odpalamy dwójeczkę.
O, na dwójeczce się zrobiło. Kurde, czekaj, ta bo lipa widać. 54,6. O, to ci już ciągnie ładnie, ale chociaż i tak niedużo. Trójeczka. Na trójeczce siorpie 111 W. No to logiczne, że nie będziemy na trójce jechać, jedyneczka wystarczy. To co, idziemy sprawdzić te LEDy. Ile one ciągną w końcu i się dowiemy. Także znikam do domu.